Kurwa. Ej, co to było? Normalnie jakby coś na mnie wyskoczyło, nie? Ja nie robię sobie jaj teraz. Ja teraz jestem tak nabuzowany, że lepiej mnie nie drażni.
Przestań.
No albo z nami tutaj normalnie się skon- skonfrontujesz, albo będziemy tak tutaj ciągle dyskutować.
Powiedziałem nie.
Siema, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj powróciliśmy do miejsca, w którym wydarzyła się bardzo duża tragedia. Wcześniej tutaj byliśmy. Byliśmy tutaj w tym miejscu, jednak nie przeprowadziliśmy tutaj takiego dogłębnego badania. Nie mieliśmy czasu w tamtym momencie, aby przyjrzeć temu miejscu tak bardziej kompleksowo. No i teraz przyszliśmy, przybyliśmy tutaj drugi raz, aby powtórnie zbadać to miejsce, bo myślę, że ono ma duży potencjał, zważywszy na to, jaka tragedia miała tu miejsce. Zginęło tutaj czterdzieści troje dzieci. Wszyscy się utopili w jednym momencie. Mm, no i co ja będę dalej mówił? No ze mną jest Jacob Urbex dzisiaj e, na badaniu.
Siema.
<laughs> Zobaczymy, mam nadzieję, że dzisiaj coś fajnego uchwycimy. No ostatnim razem tam za dużo tego nie było. Jeżeli chcecie, możecie film zobaczyć, tutaj wam się gdzieś wyświetli. No i co jeszcze, zapraszam na początek do lajkowania, do zostawienia komentarza, żeby poszerzyć zasięgi. Już mnie komary wpierdalają.
No, komary są.
Dobra, my lecimy, z tym nie przeciągamy i widzimy się za chwilę. Jak już wspomniałem, w miejscu tym doszło do olbrzymiej tragedii. Jest to mała miejscowość w województwie śląskim. No i pomyślcie, w jednym momencie życie straciło tutaj czterdzieści troje dzieci. Jaki to musiało wywrzeć tutaj wpływ na okoliczną miejscowość, na okolicznych mieszkańców po prostu. Co jeszcze mogę dodać? No szkody tej dopuścił się parobek, który obsługiwał tutaj prom e, przez rzekę. No dodam jeszcze, że był pijany w tamtym momencie i nie zachował odpowiednich warunków, nie zastosował się do odpowiednich warunków. No i tragedia się zdarzyła po prostu. No oczywiście ja tutaj przyszedłem, ale będę zachowywał jakiś tam szacunek do tego miejsca. Nie przyszedłem tutaj, żeby zakłócać spokój. I zobaczymy, czy są tutaj dusze dzieci.
Bądź no może jakieś inne, które tutaj się zabłąkały po prostu. No, trochę tutaj rozpraszają, strasznie gryzą te komary. Mam nadzieję, że nas szybko nie przegonią z tego miejsca. Na K dwa póki co mam ciszę, no bo przeszłem tutaj z K dwa tak po tym terenie. No. Zaraz przejdziemy do kolejnych działań. Hmm. Teren mamy taki nieciekawy, wam powiem, bo mamy po prostu tutaj zarośnięte w cholerę.
Zarośnięty.
No jeszcze te komary, nie? Dobra, ja odpaliłem tutaj Ghosttube'a i spróbujemy się jakoś tutaj zadać kilka odpowiedzi. Zobaczymy. Yy, może jakieś tutaj dostaniemy fajne no, odpowiedzi, no. Czy jest tutaj ktoś ze mną i mnie słyszy? Jest tutaj duch dziecka, dusza dziecka? Nie obawiaj się nas, przychodzimy w pokoju. Wiemy, że doszło tutaj do olbrzymiej tragedii. To nie był czas na umieranie dla ciebie, być może, jeżeli mamy do czynienia z dzieckiem, z duchem dziecka. Czy chciałbyś nam coś powiedzieć? To...
Jak się czujesz?
No już co zaczyna sypać, jak się czuję.
Czujemy się dobrze.
No ja się czuję dobrze, a ty? Mógłbyś się przedstawić?
Zło.
Zło. Zło? Ktoś ci wyrządził zło? Czy źle się czujesz? Co to czasnęło?
I tu.
No, w tym domku? Mhm.
Mhm.
E, tutaj za mną.
Jak się masz?
No ja się mam dobrze. A ty? Mógłbyś mi się przedstawić? Albo mogłabyś? Tu coś y, uderzyło. Y, ja nie dodałem, y, na tamtym filmie jest to nagrany ten domek tego przewoźnika, tutaj te ruiny tego domku, właśnie, który się dopuścił y, tej zbrodni tutaj.
Coś tam słychać.
Wcześnie.
Wcześnie. Za wcześnie? Za wcześnie przyszliśmy? Wiecie, no te, jak on, oni się tutaj, te one, te dzieci się tutaj potopiły, to te ciała wyławiali przez praktycznie, wiem, że ostatnie ciało wyłowili po miesiącu dopiero. To, to one szły z nurtem rzeki po prostu. I z tego, co udało mi się dowiedzieć tutaj z relacji okolicznych, wiem, że ci ludzie, którzy stracili te dzieci, oni w tej tęsknocie, oni tutaj przesiadywali na brzegach tej rzeki i oczekiwali powrotu. Nie potrafili się pogodzić z tym, że no, odeszli. Oni byli w takim szoku, że no wyobraźcie sobie, taka mała miejscowość, a taka tragedia się tutaj wydarzyła.
Nawet nie musiała być mała miejscowość, mogło być duże miasto, to by... To przecież na chwilę obecną to by było rozgłos na całą Europę, myślę. Albo i na świat. Przestał.
Uważać.
Uważać.
Na co uważać?
Uważać na co? Albo na kogo mamy uważać? Chcesz nam zrobić krzywdę? Ale dobra, tam nie będziemy się pchali, bo mamy taki naprawdę tutaj chaszcze i komarów pełno. Jeżeli są tu jakieś duchy, to na pewno myślę, że nie musimy aż tam wchodzić pod konkretne miejsce. Taka tragedia na pewno odcisnęła piętno tutaj. Płacz? Ale co, żywy płacz słyszysz? Płacz słyszałaś? Gdzie?
Się w aplikacji.
Zgubiłem się.
A czy widzisz nas? Widzisz mnie albo słyszysz? <clears throat> Słyszysz mnie? Nie obawiaj się nas. My nie przyszliśmy w złych zamiarach tutaj. Ostatnio jak tutaj byliśmy z Pawłem, my tutaj słyszeliśmy po prostu kroki. Coś koło nas chodziło, a nikogo tutaj nie było, nie? Byliśmy tutaj też nocą. No miejsce jest takie oddalone, takie no na uboczu. Więc <clears throat> byśmy na pewno zauważyli, jakby ktoś tutaj był. A może teraz będziesz chciał nam odpowiedzieć? Mamy ze sobą tutaj urządzenie, które, które może ciebie usłyszeć, jeżeli coś powiesz do nas. Wiemy, co tutaj się... No nie no. Wiemy, co się tutaj wydarzyło w tym miejscu. Taka tragedia na pewno odcisnęła piętno i pozostawiła po sobie energię. Jeżeli tutaj jesteś, słyszysz mnie, proszę odezwij się.
Aż ptaki zaczęły bardziej.
Mm.
Mhm.
Jesteś zagubiony? Nie no, dziwne dźwięki.
Mhm.
Takie.
Takie jakby ryki.
Paniczne.
No, takie demoniczne, nie? A może my nie mamy po prostu do czynienia z duszą dziecka? Słyszysz to, kurwa? Kurde, ale mnie schizuje to z tyłu, nie wiem. Czy jest tutaj osoba, która dopuściła się tej zbrodni? Zabiłeś niewinne dzieci. Tak. Słyszeliście?
Mhm.
Zabiłeś niewinne dzieci, tak. Czyli ty tutaj jesteś ten zbrodniarz, który dopuścił się tej masakry.
Jesteś zadowolony z tego, co zrobiłeś? Co? Na pewno? Nie wiem. Nie ukrywaj się. Tylko mi odpowiedz.
Tu stoję.
Co?
Tu stoję.
Gdzie stoisz? Pokaż się!
Siedzi.
Siedzi, też usłyszałem siedzi. Gdzie tam siedzi? W tym domku? W tym przewoźnika. Czy ty nadal jesteś w tym domku przewoźnika tutaj? Tam siedzi, no to mnie podschizowało, nie? Tym... I za mną jest ten domek, nie? Ten... Te ruiny. No tam się nie dostaniemy, bo jest... No nie, nie ma szans.
Zarośnięte. No, już mojego światła to nie widać zbyt wiele.
Czy tam jesteś? Kurwa. Ej, co to było?
Co?
No nie widzę... Nie wiem, tak jakby coś na mnie wyskoczyło.
Niby.
Normalnie jakby coś na mnie wyskoczyło, nie? Ja nie robię sobie jaj teraz. Normalnie jakby z tych krzaków coś na mnie wyskoczyło.
Już mam schizo taka.
No mówię ci perfidnie, nie? Jakby jakaś energia.
Bo
Widziałeś?
Aż mnie kurde... Z...
gorąco w ciele żyje.
Widziałeś? No to...
Ja to
Czy to byłeś ty? Czy próbujesz nas przestraszyć?
jest zimno aż.
Ja widziałem coś, ale to ja to nie wiem.
Nie wiem, ale mnie poschizowało w cholerę, nie? Tak jakby coś na mnie wyskoczyło, normalnie jakieś...
No widziałem to tutaj.
Może weszła w ciebie, nie?
A tam jest kuźwa ten, ten ruiny tego domku, nie? Och, nie wiem, źle się czuję, nie? Źle się zacząłem czuć. I teraz się zdenerwowałem tylko. Dobra, no trochę nam ucięło nagrania i się trochę wkurwiłem. Przepraszam was za słownictwo.
Na szczęście jest to nagranie.
Och. Mam nadzieję, że jednak groźba.
Groźba.
Czy ty mi grozisz? Ja teraz jestem tak nabuzowany, że lepiej mnie nie drażni.
Przestań.
Nie przestanę. Albo pokażesz, że tutaj jesteś, albo zacznę się drzeć. Aż mi głowa zaczęła boleć.
Posłuchasz mnie? Dobra, no widzicie, ja jestem taki teraz, bo ja się zdenerwowałem tym nagraniem, ale to chyba daje efekty. Przestań. <laughs> Groźba. Może i dobrze się stało, że się zdenerwowałem trochę. Mam nadzieję, że to wybaczycie, no, te słownictwo, ale widzicie, że to przynosi jakieś efekty. I zamilkłeś. No albo z nami tutaj normalnie się skon- skonfrontujesz, albo będziemy tak tutaj ciągle dyskutować.
Powiedziałem nie.
Wiecie co? <laughs> Wiecie co? Niech mi ktoś powie, do...
Poszukiwanie.
Niech mi ktoś powie, to jest aplikacja. Ale dlaczego ona tak odpowiada tak logicznie, kurwa?
No, w- akurat w miejscach, gdzie...
No,
Jestem blisko.
skoro jesteś blisko, to zrób coś, żebyśmy wiedzieli, że tutaj jesteś. To, że tutaj nam odpowiadasz, to nie jest taki stuprocentowy dowód dla nas. Słyszałeś? Tak jakby coś puknęło. Drewno jakby tak pukł. Aż mnie głowa, wiecie co, mnie głowa zaczęła boleć. Ja chyba zaraz to skończymy, bo ja nie mam tu sił. Jestem jakby wycieńczony. Musisz podejść do tego urządzenia, które mam w prawej ręce, z tym zielonym.
Przestraszony.
Nie, nie bój się nas, nie obawiaj się nas, tylko podejdź, pokaż nam. My chcemy tylko dowodów na istnienie zjawisk. No i pójdziemy sobie stąd. Wiecie co, ja nie mam jakoś siły. Ja chyba, ja myślę, żeby to zakończyć na dzisiaj.
Działa.
Ja nie wiem, ile tam wyszło materiału. Ja nie wiem, ile to materiału wyjść tu.
U mnie dobre dwadzieścia minut.
Ile?
U mnie dwadzieścia około.
Wiecie co, no nie mam po prostu siły, tak jakby coś żarło ze mnie energię. Od momentu, jak to tutaj na mnie wyskoczyło. Być może, no, na chwilę obecną mówię wam, no źle się czuję. Nigdy się tak do, wcześniej nie czułem w żadnym innym miejscu. Może, nie wiem, może jeszcze tutaj wrócimy, ale nie wiem. Nie wiem, nie obiecuję wam tego. Dobra. Z tego miejsca się z wami już będę żegnał. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. No dla mnie to nie było przyjemne. Nie jest przyjemne, chcę już stąd iść. Ale jeżeli wam się podobał, to no ocencie go. Zostawcie łapkę, komentarz, udostępnijcie. I widzimy się w kolejnym materiale. Na razie.